Witam w kolejnym filmie. Chciałbym Wam pokazać, że ja tutaj jestem osobą taką raczej uczciwą i nie mam zamiaru tutaj kogokolwiek manipulować, więc pomyślałem tak, będę sobie grał padem w Quake'a 3, żeby uwiarygodnić tamten film o tym, czy te 100 Hz mi tam akurat 120 Hz pomaga, czy nie. Jak wiecie dobrze, to jak widzicie, ta gra to jest gra na myszkę, tak? Ale ja nawet myszki nie posiadam. Zobaczcie sobie, że nie mam, tylko mam trackballa z tą kulą, tak? No to jego tu odkładam, żeby nie było. A będę sobie grał padem tym od PlayStation 4 z tą swoją wymyślną gałką do FPS-ów z drzewa, co sobie zrobiłem, bo palec dobrze leży w dziurze i śliska jest i fajnie. Także no, bot, dałem oczywiście najlepszego bota, Major, żeby mi nikt nie zarzucił, że ja tam po prostu, no wiecie, gra na myszkę, tak? A ja tutaj sobie zagram padem. Konflikt na Xpaderze zrobiłem. Także no stara dobra gierka, mam do niej sentyment i to wymaga refleksu, tak. A telewizor jest 60 Hz, oczywiście ustawiony elegancko ta Toshiba w trybie gra, przez to naprawdę jest żwawa, powiem Wam, że jest żwawe. Widzicie, jak to wszystko tutaj ustawione. Tu mam fajne te opcje, tryb wyświetlania, tak, czekajcie, automatyczny, zaraz, zaraz, kurde, a nie, a właśnie, teraz są niedostępne, w samej grze są niedostępne, ale nieważne, w każdym bądź razie jest tryb gry. O, już tu Major leci do nas. O ty kurde, mendo, ale narwana. Dobra, bitwa, dałem do 5 fragów, żeby to nie było zbytnio długie i zanudzające, ale widzicie, że padem można też dobrze grać w FPS-y, nawet na 60 Hz telewizorze, bo oczywiście dzieci Neo płaczą, bo on może mieć 120 Hz, bo on kurde bidulek, dla niego to za mało klatek, on potrzebuje mieć, nie wiem, po cholerę mu te więcej FPS. A się skończyło, aby był frag. Na pewno. O ty kurde. Ja źle to zrozumiałem. Myślałem, że to tą tarczę bierze. A już słuch mi szwankuje już. Dobra, mendo.
Pach, pach, dobra, lejemy ją, krowę. Nie wiem, czy tu wygram. Oczywiście, że to jest na żywca film, także wszystko może się zdarzyć. Powiem wam szczerze, że nie mam wywalone na to. Chcę, żebyście widzieli, że jestem osobą uczciwą. Dla wielu te boty stanowią problem, grając nawet myszką, tak? Ja tu gram tym badziewiem nie przystosowanym do FPS-ów. <laughs> Gra jest zresztą z komputera, tak? Chodź, kurwa. No patrz, podskoczyła i nie mogłem ją zabić, no bo podskoczyła. Ty Franc. Ale zjebałem to. Dobra. Ale mi się wydaje, że fajny telewizorek za te pieniądze to zajebisty wręcz, do gier nawet się całkiem dobrze nadaje. Kurde, Quake 3 Arena to nie jest jakaś, kurde, niedynamiczna gra, tak? Ta gra ma życie, tu trzeba zapierdzielać. Tu się cały czas człowiek rusza, tak? To nie jest jakaś smętna gierka Call of Duty. Tylko trzeba się tutaj obracać, zwłaszcza jak jest wielu przeciwników, tak? No więc widzicie, ręce w górę, żeby nie było padem cały czas. Zresztą chyba słychać odgłosy gałki. Dobra, zabiłem. 3-3, no źle mi poszło, słabo i do dupy, no ale co jak ja to robię na żywo i to jest najlepszy bot w tej grze. Dobra, wygrałem. Znaczy jeszcze nie wygrałem, ale jeszcze jeden frag. Tak. O, już! I panie! 5-3, kurde, żeby nie było, że ja padem nie potrafię grać. Ale dobra, no, żeby nie było, że ja coś tu ubzdurałem. 150 meczy rozgrywam i jakoś tam wygrywam, tak? Że ja jakiegoś tam niby farta mam. Quake 3 Arena Challenge to jest, ludziska. Na padzie, kurde. To trzeba mieć banie, żeby taką grę na padzie tłuc. Ale czemu by nie? No przecież można. Nie daje się? Ty kurde, mać ty pa. No i skończyło się, jak zwykle pech. Chodź tu, dawaj te shotgun.
Co? Ona jest tu? Ona potrafi zaskoczyć też, bo zna moje ruchy i może czasami pójść tam, że mi tak wywali bombę, że niby bot, bo bot, ale potrafi też przewidzieć mój ruch. Bo wie, gdzie ja jestem. Ona ma tą przewagę, że wie, gdzie ja jestem na mapie, a ja nie za bardzo wiem, gdzie ona jest. Także to, że ona wie, gdzie ja jestem na mapie, wie, ile wszystkiego mam, jaką broń w tej chwili mam ustawioną. Ona już do tego jest przygotowana, tak? I ona ma skilla znacznie lepszego niż ja. Po prostu jej cel jest 90% ponad, że ona cię trafi. I nie ma bólu. Ona po prostu potrafi biec i jednocześnie żreć, tak? No, ja też staram się tak robić, ale na pewno nie będę miał takiego skilla jak ona, tak? Spryt, inteligencja i tak dalej. Mogę jedynie tym. Inteligencja krowy. <laughs> Kurde. No chodź, bo ja się denerwuję. Gdzie ty poszła, babo? No chcę do zera zmucić. Chcę, żeby nie było. Pierdolona babsko. Dobra, dostała. No ale udało się. No i tak, żebym teraz się upilnował, ale to się przy niej nie da, ponieważ ona nawet karabinkiem nie dojedzie zwykłym. O, to jest niebezpieczne, <laughs> że tu wlazła. No tak, bo to jednak ciężko ją tak na solo z nią, z plazmą. To jest ciężko na solo, bo jednak ona ma tego skilla. Mendo. No dobra, no ja tam potrafię też przewidzieć ruchy, tak? Ale przewidzieć ruch, a zrobić to jeszcze tym cholernym, pokracznym padem, to nie jest też taka prosta sprawa. Trzeba go okiełznać, tak? Kurde, gdzie ona już? Ona tak szybko biegnie? A, bo chyba wzięła to coś, co się nazywa iść. <laughs> Czy jak on to tam wymawia?
Kurde. Dobra. Fart. Ale zaskoczyłem. No chciałbym do zera pokonać głupim padem. Ale to pokraczny kontroler, tak? To nie precyzja myszki. Więc i tak sukces, że potrafię wygrać z tym botem, takim badziewiem, bez auto-aima. To jest duży sukces, tak, że można. Że się jednak da. Kiedyś za dzieciaka nawet myszką. Kurde mać, by jeszcze to byś wyszła tak, to bym ci dowalił jeszcze. Kurde. O ty. Jest tam? Gdzie ona jest? Poszła górą. A kurde! Jaki kurde farcioch. Ale broni nie zostawiła. Myślałem, że broń zostawi. No dobra, 4-1. Ładny, ładny mecz, bo jakbym wygrał, to by było 5-1, ale jeszcze nie do zera. Zrobiłbym do zera, no tylko że to trzeba długo też trochę pograć, a co? Ktoś pomyśli sobie, już tak, od razu ją pokona do zera. To tak nie działa, tak? Kurde, zjebana. Bo, no właśnie, problem jest taki, żeby nie było zbyt nudno, to trochę tutaj gadam, tak? Ale to gadanie rozprasza, bo jednak to nie jest taka gra, ona ma tu skilla i refleks, tak? I tu trzeba szybko reagować. Nie można tutaj dyskusji prowadzić. No ale żeby film nie zamulał, no to trzeba coś mówić, tak? Poszli. Karabinkiem? Karabinkiem? <laughs> Chciałaś wyjść? Dobra. I tak tu wyjdzie. Nie wyszło. A już celuję. No. Co? Myślałem, że trochę. Gdzieś ty to wzięła? Tu? Tak szybko wyszła? A to dziwne. Słychać było tarczę, że wzięła. Przewidziałem, że tu skoczysz. Kurwa.
Kurde. Ja ty mendo. No dojechałem, ale nie 5-0. Dobra, starczy. <laughs> Tak po prostu chciałem pokazać, zrobić taki challenge, że ja sobie tu padem potrafię Quake'a poradzić, żeby nie było, żeby mi nikt tu nie pieprzył, że Breaker nie da rady Major, najlepszego bota pokonać, tak? Także dobra, taki filmik luźny, <laughs> tak dla beki kręcę, aby wam pokazać, że ten kanał jest uczciwy, że nie, że sobie tam coś umyślał, ubzdurał i jakieś cięcia zrobił i grał sobie myszką. Nie, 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 moi mili. Jak coś mówię, to mówię i chcę być uczciwy. Widzicie, nawet nie mam myszki, tylko trackballa, tak? A trackball to nie myszka, tak? To jest trochę też... Chociaż mógłbym, powiem wam szczerze, zrobić meczyk na trackballu, jak się tym o dziadostwem gra, bo powiem wam, że tak jako ciekawostka pokażę wam, że trackball się też nadaje do FPS-ów nieźle, tylko trzeba czułość trochę mu obniżyć, bo za duża jest, ale zobaczcie, od razu pełna dynamika, tak. Zobaczymy, jak mi trackballem pójdzie w ogóle, to może być nawet ciekawe, więc na razie nie wyłączamy. Ale kurde, chyba trochę za dużą czułość ustawiłem. No tak trochę dziwnie, bo... Poczekajcie, za duża czułość, kontrol. Dobra, może tak. Jednak... Ale trochę teraz za mało. Jednak trzeba sobie dobrze wyważyć czułość na trackballu, ale też bardzo fajny kontroler, bo też jest taki dynamiczny. O, zobaczcie, można bardzo szybko się obrócić, tak jak myszką. Także nadaje się według mnie też dobrze. W mojej opinii nawet jest lepszy niż pad. I to... O kurde. Także trackball controller. Jakoś palec mi się dziwnie. <laughs> Tak bez rozgrzewki. Ale Potrafi fajnie, nim można fajnie tak przytrzymać, jeśli chodzi o celowanie. Także taki, mówię, challenge. Ciśniemy major na koszmarze. Teraz trackballem. O kurde. Ale mi sprzedała lampę. Dobra. Dwa fragi. No, trackball jest urządzeniem dynamicznym, nie takie pasywne ruchy jak w padzie, więc tutaj można po prostu szybciej się ogarnąć, tak? Ale ciekawostka, pokazać, jak tą grę na trackballu się gra. Nawet. Dobra. No, można bardzo fajnie cisnąć jakimś karabinkiem, czy plazmą, czy prądem. Jedziemy. A, to jest to. Trackball to trackball. Dobra. Jedziemy tą plazmą. Siedzi. Aż ty kurde sypany. A, bo przycisła mnie. Przygwoździła mnie. Ty cholera. Lepiej jej to zabrać. Dobra. Ale ciekawe, czy udałoby się na przykład trackballem do zera. Czy na przykład będę miał lepsze wyniki grając z trackballem. No też taki eksperyment zrobimy zaraz. Dajcie trochę mi tu pograć, tak? Bo muszę się troszkę też na nim ogarnąć. O kurde. Ajajaj. Gdzie ona jest? A tam. Dobra, wypadł. Ledwo po wygraniu akurat telefon miałem, no i musiałem. Także drugi raz trackballem już mi się nie chciało grać, bo długo gadałem przez telefon, ale tak chciałem wam pokazać, jak to wygląda, że jednak te 60 Hz Na takim wolnym telewizorze, jak nie, dla niektórych oczywiście jest to wolny, bo to matryca VA, tak, uznawana za raczej taką ociężałą, tak. A tutaj tymczasem widzicie, że sobie nawet nieźle radzi, grając w grę dynamiczną, tak więc to chcę jeszcze raz udowodnić, uwiarygodnić po prostu, że jednak jest to grane na padzie. No można, szkoda, że nie da rady było takiego ujęcia uchwycić kamerą, żeby było jednocześnie widać, jak ja te dłonie tam trzymam na tym padzie i gram, tak, no ale no nie da się tego tak zrobić, bo wtedy by telewizora było niedobrze byłoby widać, tak, więc dlatego no tak to nagrałem, jak nagrałem, tak, no ale myślę, że raczej da się to zweryfikować, ponieważ słychać cały czas, jak naciskam te gałki, to jest w tle słyszalne, więc nie wiem, jak już to inaczej pokazać, żeby mi ktoś tu nie zarzucił rzetelności, tak, więc chciałem po prostu to tak pokazać dla tych wszystkich maruderów, co tak mówią, że a, bo to 100, bo to 60 Hz, to co to za ekran, to potrzeba 120, bo to akurat tak niesamowicie im pomaga. No a ja tutaj widzicie napierdzielam, to niech po prostu ktoś zrobi sobie tam na padzie to samo co ja na 120 Hz, tak, i zobaczymy, jak mu tam lepiej pójdzie. Więc tak po prostu chciałem pokazać, że jednak mimo wszystko się taki telewizor nadaje, tak, i żeby dla tych wszystkich takich, co tak się napalają i przepłacają za te herce, no to tak dla nich chciałem takie coś zrobić, że wcale nie trzeba nie wiadomo ile płacić. Także taki spontaniczny ode mnie film, praktycznie zmontowałem go w kilkanaście minut. <laughs> Także aby tylko w ogóle pokazać, żeby uwiarygodnić, tak, że ja tutaj sobie nie wymyślam, tylko szczerze nakręcam na żywo i pokazuję wam, że takie są realia i wcale nie trzeba 120 Hz, żeby komfortowo sobie móc pograć. Przecież ci, do których chciałbym, żeby ten film trafił do ludzi, którzy grali kiedyś w Quake'a i wiedzą, co to jest za gra i wiedzą, że tam trzeba mieć refleks i wiedzą, że te boty nie należą do najłatwiejszych na tym poziomie, zwłaszcza Major. Także dlatego chciałem to pokazać, bo to jest naprawdę, mi się wydaje, film, który udowadnia dużo. Skoro da się tak dynamicznego, z tak dobrym skillem, który tak dobrze celuje bota, pokonać gównianym takim kontrolerem, padem, który to nie jest kontrolerem najlepszym do gier typu FPP czy FPS, jak tam zwał, do takich właśnie strzelanin. I tutaj oczywiście ja to gram na własnym konfigu, który nie ma żadnego auto-aima, bo to konfig jest na Xpaderze zrobiony, także nie ma wspomagania celowania.
I się daje, tak, dlatego chciałem to pokazać, że mimo takich warunków, takiej matrycy 60 Hz i do tego jeszcze daje się wygrać, tak, także no dla was, tak, żebyście mi tutaj nie zarzucali, że a, bo tam coś. Dobra, starczy, myślę, tego materiału, że taki spontaniczny film. Czasami te spontaniczne filmy mogą być ciekawe i wiarygodne, także myślę, wystarczy. Także na razie, trzymajcie się, cześć.